Pukają do okien, pukają do bram i bardzo uprzejmie kłaniają się nam. Pukają do okien, pukają do drzwi, otwórzcie, wołają, otwórzcie, to my. Już tańczą na schodkach, już tańczą na ławkach, huśtają się w parku na białych huśtawkach i gubią czapeczki błyszczące jak szkiełka i nie chcą już wracać na białe krzesełka. Pukają do okien, pukają do bram i bardzo uprzejmie kłaniają się nam. Pukają do okien, pukają do drzwi, otwórzcie, wołają. Otwórzcie, wołają, otwórzcie, to my.
Kochane babcie i dziadków, witamy na piękny program, zapraszamy. Na scenie stoją dzieci roześmiane, pięknie do roli są przygotowane. Długo i ciężko pracowały, gdyż bardzo babciom i dziadziusiom spodobać się chciały. Ale pamiętajcie, że my nie artyści, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy klaskać będziecie. Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci i Dziadka. Jak wiecie, ich jest razem czworo, to można stwierdzić, gdy się razem zbiorą. Stąd mówią o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był nasz tata, a nasza mama z bez tych lalek do łóżka iść nie chciała wcale. A teraz jak ten czas stąd leci, cieszą się dzieci z twoich dzieci i myślą, widząc ich gromadkę, że miło być babcią, być i dziadkiem. Babciu, babciu, wszystkie wnuczki do kącika schowaj, usiądź sobie dziś w fotelu jak wielka królowa. Czy zrobimy ci koronę, będzie bardzo piękna, wierszyk będzie też dla ciebie wierszyk i piosenka.
Czy wy wiecie, moi mili, czy wy wiecie, ile babci dziadków jest na całym świecie? Właśnie wielkie święto dzisiaj swoje mają, więc wnuczęta i piosenkę śpiewać chcą. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej.
Nasze buzie uśmiechnięte i życzenia są przepiękne. Żyj babuniu, żyj dziadziuniu, latek sto. Babcia bardzo często mamę zastępuje, zamiast taty dziadek wnukiem się zajmuje. Bo rodzice cały dzień spędzają w pracy, babcia, dziadek za to zawsze mają czas. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte i życzenia są przepiękne. Żyj babuniu, żyj dziadziuniu, latek sto. Babcia z dziadkiem czas nam ciągle umilają. Zawsze dla nas niespodzianek wiele mają. Dziś serce miłość wielką wyrażamy. Głośno teraz podziękować chcemy wam. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte i życzenia są przepiękne. Żyj babuniu, żyj dziadziuniu, latek sto.
Wosiu, Wosiu, sy, sy, su, cicho, tego ci, szudy, to, do, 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 leżarko, ledi. Tata z mamy jeden ładny balu. Kolotowym dudu, kolotowym szalu. Dziadku, dziadku, czy to ty cios na twojej głowie? To kolona słowo daje, przecież znam kolonę z bajek. Czy to fotel, ale skąd to nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jestem dziadkiem dzisiaj królem. Pyta, co to za zagadka, to jest przecież święto dziadka. Jest taka pani piękna jak kwiat, ogromne serce dla wszystkich mam. Bardzo ją kocham, ona mnie też. Być blisko przy niej ogromnie chcę. Gdy nie ma mamy, ona już jest. Co mi dolega, zawsze najlepiej wie. Bardzo ją kocham. Och, zawsze zaradzi, kiedy jest źle. Być blisko przy niej codziennie chcę. Dziś wnuczek i wnuczka życia nie mają sto. Żyj babciu ma droga, żyj nam latek sto.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i Fartuszek krótki miała,
Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść pączki.
cukierki oraz
I co? I co?
Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej
niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją.
A gdy dziadek
był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co?
Że dziadek nam trochę,
Że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go. I lat mu żył przez to dawno
temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a ja wrócę, ja im kawę dobrą zrobię.
I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni ci dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami.
Niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Kiedy babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie wnuki więc pracują. Że kurze w każdym kątku psy pilnują dziś porządku. Kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę bierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocham swoją babcię. Wszystkie smutki precz, święto dziadków ładna rzecz. Nasza babcia umie...
Spokojnie, pomalutku. No, spróbuj.
Ja babcię też mocno kocham, nigdy nie psoczę, lecz zawsze słucham. I moja babcia tak jest wspaniała, nigdy się z babcią nie nudzę wcale. My swoje babcie bardzo kochamy i o nich święcie też pamiętamy. Wręczymy kwiatka, ucałujemy i przykochamy, grzeczni będziemy.
Tak się wzruszyliście?
No. Dobrze, Alan, weź mikrofon.
Później powiesz, tak?
Usiądź koło dziadka, dziadek ci opowie, jak gdzieś za górami żyli raz królowie. Jak na szklanej górze tęskniła księżniczka, jak to śpiesznie mieszkał w chałupce z pierniczka. A jeśli się zdrzemiesz troszeczkę za wcześnie, końce pięknej bajki sam odnajdziesz we śnie.
Moja babcia najmilsza na świecie, wszystkim wam powiem, bo wy nie wiecie. Ja babcię kocham, ściskam za szyję, niech będzie zdrowa i sto lat żyje. Dzisiaj mamy święto Dziadka, okazja niezwykle rzadka. Ja za Jezusa kocham szczerze, jego słowom zawsze wierzę. Zdrowy dziadku kochany i bądź zawsze razem z nami.
Nie wszystkie
Babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki. Nie wszystkie babcie mają po sto lat. Dla niejednej babci jest wesoły świat. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie wy.
Niektóre
Babcie przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. Ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak tańczyć będą lat przynajmniej sto. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie wy.
Powiem, bo wy nie wiecie, że mam dziadków na świecie najlepiej. Przyrzekam im, przyrzekam im, chociaż jestem mała. Przecież całe życie będę ich kochała.
Powiem krótko, mistrzynie, szkoły,
Choć babcie dziadków cały rok cenimy, To w podarunek prezencik robimy. Niech ten podarek uśmiechu wam dziś doda, gdy na dworze zimno i mroźna pogoda. Dziękujemy dziadkom wszystkim za liczne zebranie i oklaskiwanie. Choć jesteśmy mali, ledwie widać nas w tej sali. Wykrzykniemy dziś z radością. Dziękujemy gość wszystkim gościom. Oh, Grandma, Grandpa, you know that I love you. I love all those little things that you say and do. A huge and kiss, a ride home from school. Oh, Grandma, Grandpa, I love you. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Uwaga, ręce.
Bate forte o tambor,
Raz, dwa, trzy.
Bate forte o tambor, bate forte o tambor.
Ukłon. Brawa.
Ukłon, brawa. Stajemy w parach, w parach, w parach. Raz, dwa, raz, dwa, trzy i pięta, palce, pięta, palce do boku.
Lenka z Wiktorią. Chodź, Wiktorio.
Hop, pięta, palce, pięta, palce w drugą stronę i kolanka. Piąteczka, piąteczka, cześć, cześć. Nożyce i haczyki. Łapiemy się za ręce, uwaga, i
Lenka, daj. Daj.
pięta, palce, drugą stronę i kolanka.
Tańcz, Wiktorio. No chodź, Wiktorio, tańcz, Wiki.
Cześć. Ukłon, ukłon. Brawo.
Niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
Pokazuję.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Brawo! Babcie i dziadkowie.
Idź ukłon, ukłon.
Ale pięknie. Brawo.
My chcieliśmy tutaj serdecznie podziękować babciom i dziadiom za liczne przybycie i rodzicom. I chcieliśmy w imieniu naszym i dzieci życzyć Państwu dużo zdrówka, sto lat życia i opieki nad naszymi kochanymi dzieciaczkami. I chcieliśmy poczęstować oczywiście takim pysznym tortem wykonanym przez naszą panią Małgosię. Talent wrodzony, można podziwiać, można robić zdjęcia. A teraz tutaj pozwolimy sobie e, tutaj rodziców i babci, i dziadków poczęstować pysznym torcikiem.
Najpierw babcia.
Tak. Najpierw babcia.